W dzisiejszym odcinku widzieliśmy już bydlaka na skarpie i próbujemy go namierzyć.
Niedźwiedź był. Weź cofnij, cofnij, bo... Cofnij, cofnij.
Dawaj. No szykuj aparat.
Panu muszę.
Dzień drugi. Zaczynamy od śniadanka, a później to już chyba będzie tylko gorzej. <laughs> Dzisiaj musimy jeszcze się nacieszyć cywilizacją i ciśniemy. Parę godzin jeszcze jazdy przed nami, a resztę zobaczycie. Okej, wyjechaliśmy po nocce, w zasadzie jedziemy już w góry do Rumunii. Co prawda nie jest to blisko, bo mamy jeszcze do przejechania 5 godzin. Ale chyba że coś fajnego po drodze trafimy, to też nie jest powiedziane, że dzisiaj już sobie nie zaczniemy w jednym regionie, a jutro czy pojutrze pojedziemy do drugiego. Przygoda trwa, jak to mówią.
Darek, a ty jak?
Jest ciężko, ale dajemy radę. Wstałem, wypróżniłem się. Ogólnie rzecz jest, dzień zapowiada się bardzo interesująco. Robię prasówkę, sprawdzam, co się stało na świecie, co by nie zostać z tyłu za tym galopującym światem. I co, do przodu.
Dobra, witamy serdecznie. Wjechaliśmy do Rumunii. Pierwszy raz jestem w Rumunii. Zatrzymałem się grzecznie, bo może z okienka ktoś wyskoczy, ale generalnie jako że to jest to teren Unii Europejskiej, wjechaliśmy sobie normalnie. I tyle. Ciekawe, jak zareagują na samochód z barwami Polish Partyzanten, a jeszcze do tego ten pistolet w Szwecji nas trzepali, bo oni mają podniesiony poziom bezpieczeństwa ze względu wiadomo na co. Mają tam dużo strzelanin i tak dalej. O, stoi sobie policja rumuńska i zaraz zobaczymy, czy coś zareagują. I prosty przykład, gdzie mam włączony roaming, ale jeszcze się telefon nie przekształcił mi tutaj na Rumunię. Pach, pach, GPS się skończył, zwariował, ale znaki drogowe, wcześniej analiza, gdzie jedziemy, jakie miasta będą po drodze. No i mamy tą Oradea, 15 km, zjazd był, GPS każe mi zawracać. Pamiętajcie, bardzo często to w przypadku nawigacji mówię, że sprzęt ma być dobrym, luksusowym, ale skoro macie chwilę i macie to dobro cywilizacji w postaci telefonu, laptopa i widzicie sobie, jak jest świat poukładany, gdzie jedziecie, no to człowiek tam automatycznie pewne rzeczy powinien zapamiętywać. W lesie kierunek wejścia do lasu, a jadąc do Rumunii, które główne miasto <laughs> będzie po drodze. No i mamy tą Oradę, czy jak ona tam. I teraz po znakach sobie będę leciał. Za chwilę pewnie mi się telefon odblokuje.
Ale już nie zrobiłem tam durnoty na tych pętlach, bo mi ześwirował totalnie GPS. A ludzie już oparci tylko na technologii siedliby i ty w lewo, w prawo, Miauczyński. No, lecimy dalej. Zaraz musi się to wszystko przemielić, jeszcze mi rozmoczyło rozmowę. Jedziemy. Ja nie chcę nic mówić, ale pierwsze wrażenia to takie domki, okiennice pomalowane, jak na Podlasiu. Bardzo lubię jeździć na Podlasie. Robiliśmy tam dużo szkoleń swego czasu. No, ale generalnie tam jest taki świetny klimat. Tada! Małe, skromne domki, ale z drugiej strony zazdro, bo po co robić te hektary, jak później tylko echo w tych domach. Ludzie się szukają. Nie dość, że człowiek później dyma na kredyt całe życie, to jeszcze ma więcej sprzątania, więcej latania i tak dzieci pójdą w świat. Tego zazdroszczę niektórym narodom, bo u nas w Polsce takie mieli, no już się tak trochę te granice zatracają, ale takie było przeświadczenie swego czasu. Sąsiad kupił Passata, to ja kupię lepszego i zastaw się, postaw się, nie? Tak jak na Syberii byłem, to Rosjanie mówili, że oni nie mają takich priorytetów, żeby walić domy po 150-200 metrów, ogrodzenia, kostki, bo przecież tam zima 40 na minusie i to wszystko szlak trafi. Ale kurczę, całkiem inaczej. No teraz to niemodny temat. Ja byłem 10 lat temu, 10, 2000, no 10, ponad. No, trochę inaczej było. Teraz nie pojadę, bo przecież by mnie zamknęli. Ale tak jest. Także z jednej strony takie kraje właśnie teoretycznie biedniejsze, co prawda w praktyce różnie to jest, mają troszkę inną mentalność i tego czasem zazdroszczę za granicą. Że nie ma życia na pokaz. Ja też podchodzę już do życia na lajcie. Trzeba robić swoje, cieszyć się z tego, co człowiek ma. Doceniać to, bo miliony osób się chciały z wami zamienić. Ale my tak sobie lubimy ponarzekać. Albo się spotykają ludzie i ty masz źle, ja to dopiero mam źle. Ciebie boli noga? Kuźwa panie, mnie boli wątroba. To jest gorsze. I takie przekomarzanie się, kto jest większym niedorajdą, bo jemu źle. Macie dwie ręce, dwie nogi, zdrowe dzieci. Macie co do gara włożyć. Naprawdę po co więcej. Oczywiście marzenia trzeba realizować, próbować, spełniać się, ale przestańcie narzekać.
Zapomniałem, że w tym kraju dużo jest owieczek i takich tam rzeczy i nie po to człowiek, że w której to komorze było, już się pogubiłem. Nie po to rozmieniłem tyle pieniędzy, żeby nie zjeść owcy i autentycznie na pewno kupimy sobie jakiegoś baranka i go tam zaciągniemy nad potok. Oczywiście go tam humanitarnie killem, ale go sobie nad potoczkiem zrobimy. Mam piękne garki marki Skottsberg, które chcę wam zaprezentować, takie do leśnego gotowania. Nad potokiem, na kamieniach, takie tam baraninka, ale będzie czad.
Paweł, sól wziąłeś?
Nie wziąłem. Kupimy chyba, mają. Tomek sobie przypomniał historię, jak zrobiliśmy tam właśnie akcję z tym amurem, którego tam piekłem w takim systemie śmiesznym. No i wszystko było pięknie, tylko soli nie mieliśmy, ale amur wyszedł bardzo dobry.
Dalej uważam, że to była najlepsza ryba moja.
No tak. Pieczony na ognisku w takiej klatce. Tam jest taki survival w praktyce na kanale. Można sobie zobaczyć. Ale ja się zawsze śmieję, że jak nie macie soli w terenie, to można taki kawałek mięsa <laughs> sobie pod swoją własną pachą czy posmarować. I co? Będzie słone, będzie słone. Żartuję, ale ciekawostka. Spróbujcie sobie kiedyś wziąć takie prawdziwe, zwykłe mięso, bez żadnych przypraw. Wziąć jakieś grubsze kawałki drewna, rozpalić ognicho, żeby te struktury się zwęgliły, żeby były czerwone. Tu uwaga, żeby tam nie grzebać, żeby to z piaskiem nie było, bo będzie wam w zębach trzeszczeć. I połóżcie sobie taki plaster mięsa bezpośrednio na ten żar, na ogień, na to drewno. Żadnej tam przegródy, tylko kładziecie na czerwony żar i minuta na drugą stronę przekręcacie i zobaczycie, że też poczujecie lekką nutkę takiego z drewna, że jest lekko doprawione i lekko sól czuć. Jest lepiej niż pieczone nad ogniskiem, położone na drewnie. Wciąga mięsko i na węglu drzewnym naprawdę nie będzie wam trzeszczeć w zębach, bo ludzie są przerażeni, że to będzie nie do zjedzenia. Pory się zamykają w mięsie i nic nie zostaje, ale jak będzie wymieszany żar z piaskiem, no to wtedy rzeczywiście może się jakiś tam grudka trafić. Nie jest to przyjemne. Witamy w Rumunii. Jako że nie kupiliśmy czajnika, to zobaczyliśmy taki straganik, postanowiliśmy sobie coś upolować i są bardzo fajne rzeczy. Tylko w aucie nie ma miejsca, ale szukaj dalej czajnik.
Tu czajnika nie ma.
Ale te kufajki są zajebiste. Ty to chyba oryginalne, normalnie, nie tak jak u nas gówno sprzedają.
Origin.
Co po niektórzy. Przecież to złamie człowieku, to...
No to weź.
Ale ja mówię o tych garkach ze Skottsberga, które mamy fajne.
No dobra, ale tak wiesz, nawet nam. Ile to kosztuje? 20? Ja nie wiem, to kosztuje, ale do świeżonki w domu.
To w naszej garze ze świeżoną bym złamał w ciągu chwili.
Ale inne może się.
Teściu mi zrobił fajne wiosła, ale oto wezmę sobie, bo potrzebuję nad potok.
I chodźmy, zobaczmy coś w środku, fajnie tu jest.
Ale nie ma czajników.
Ogólnie bardzo fajny sklepik i zamiast jechać, kręcić materiały, to my już od pamiątek <laughs> zaczynamy. Ale łyżki to na pewno coś muszę wziąć, bo mamy gotowanie w planie. Mamy fajne garki, wezmę sobie parę. Plus mieszadełko. Będziemy pewnie kulinarne mieć bajery. Tak, a co sobie będziemy żałować? Mięso w naszym, jak to się mówi, menu, tak.
Menu.
My jesteśmy mięsożercy i tyle, nie czaimy się. I stwierdziliśmy, że zjemy sobie takie koryto typowe w baru grillowym przy drodze i bardzo fajnie to wygląda.
Jest.
I bierzemy się do roboty. Jak?
I goloneczka.
Wczoraj golonka, dzisiaj golonka. Czekaj, porównajmy. O panie, też dobra, ale daleko. Pikule macie bliżej. No, petarda.
Dobre, naprawdę dobre. Mhm. Warto było zaryzykować to, taki zestaw, bo my mamy porównanie.
Stoimy sobie po prostu, czekamy.
Czajników nie ma, tylko są takie... Wiesz, jakie to jest ciężkie?
Czyli to nie Amelinium.
No nie, wiesz, jakie to ciężkie jest?
Ach, ta golonka. Dobrze, że możemy regulować ten zapach, bo wczorajsza i dzisiejsza golonka robi spustoszenie.
No Paweł, opowiadaj o Rumunii. Co zauważyłeś?
Znaczy się, no, widać, że jest kraj biedniejszy pod kątem wizualnym, bo tam jak sobie ludzie żyją, tego nie wiem. Ale ja lubię takie klimaty, że tu spokojnie pewnie żyją. Nie ma tego pośpiechu, co wcześniej wspominałem. No jesteśmy zafascynowani budowlanką. <laughs> Powiem szczerze, czasem stoją domy na przykład murowane bez elewacji i co tam się dzieje, jak te cegły są kładzione, albo normalnie ewidentnie krzywy dom jest, to powiem wam, inspektorat budowlany <laughs> miałby tutaj co robić.
<laughs> Ja pierdzielę. No naprawdę, budowlańcy to tutaj aż strach pomyśleć, czy człowiek spałby spokojnie w takim domu. No mają, mają. Inaczej. A tak poza tym ładne krajobrazy. Bałagan oczywiście wszechobecny. I co? Jedziemy w te większe góry. Mam nadzieję, że tam będzie tak, jak sobie to wyobrażałem. Bo na razie to takie Bieszczady wczesną wiosną. Brzydko po prostu, bo jeszcze zieleninka aż tak nie urosła i widać czasem po prostu syf w rowach. No to zwykle o to chodzi. No i tyle, jedziemy, jedziemy, ciągle jedziemy.
Dużo zwierzyny, nie?
A no, to tutaj zazdro, wszędzie tylko stada owiec i osły i krowy. Gdzieś tutaj rolnictwo sobie normalnie funkcjonuje. Na szczęście, oby sobie dalej tak funkcjonowali. Nie to co u nas. Utrudnienia na każdym kroku.
Taka mała stróżyczka była w lesie.
Ogólnie dotarliśmy do mniej więcej tego klimatu, który już chcemy wykorzystać. Zbliżamy się w zasadzie do tej startowej miejscowości. No i tam się gdzieś zbunkrujemy w krzakach i będziemy robić content, filmy, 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 zdjęcia, bo mamy trochę materiału do przerobienia. A jest tak jak chciałem. Poza tym, że przy drodze głównej jest syf, kiła i mogiła.
W rzece też.
W rzece też. Dlatego na pewno będziemy uciekać gdzieś na jakieś boczne szutrówki.
Stań tu.
Nawet dlatego specjalnie przecież zmieniłem
Tam.
oponeczki na szutrówki, na ateki. O, i patrzcie się, jak wygląda rzeczka w Rumunii. Wjedziemy na taki mościk, może nie jeby. Pierwszego niedźwiadka widzieliśmy na zboczu, ale zanim zawróciliśmy. O, ja go chyba widzę. Za chwilę. Go złapię z termy.
Przed chwilą leciały kamienie w ogóle z góry, także ewidentnie popierdzielił do góry. W ogóle upycham właśnie, a tu Darek tak tasaka włożył do Ranger w zasadzie gotowy do akcji.
Przezorny zawsze ubezpieczony.
Akurat całkiem przypadkiem jest na wejściu tasak. O, dobrze jest. Kuchenka gazowa.
Woda?
Nie. To na poczet jakichś tam interesów w Rumunii, wiecie, o co chodzi. I żeby nie dostać włośnia, jeżeli serio uda nam się dorwać jakiś kotlet z niedźwiedzia. Waluta taka lokalna. Wiecie, że wszystko się da na świecie załatwić za porządną flaszkę. Już na starcie tych pięknych Karpat rumuńskich znaleźliśmy ślady niedźwiedzia, przepiękne hubiaki, wodospady. A co mówić, co czeka nas dalej w dalszej części. A dziwne, że ślady niedźwiedzia, jak tutaj mamy wyrzucone w worku skóry, kopyta i łeb osła. Taki mały paśnik przydrożny. A już jednego niestety, ale przegapiliśmy, nie zdążyliśmy zrobić zdjęć, także ciśniemy dalej, póki widno. Tam jest zajebista dziura. Powiem wam, mieli rozmach. <laughs> Patrzcie, jaka tama gigantyczna, ułożona z kamieni. No wiadomo, że jakiś tam beton jest, bo z tamtej strony jest taka mniejsza solina. Ale jesteśmy gdzieś już bardzo wysoko. Śnieg już też zalega, pizga już. Pizga, ale ciekawe. Jesteśmy 1192 metry nad poziomem morza. I patrzcie, skubańcy mają normalnie spiętrzoną wodę w małej takiej solinie. To w ogóle cała kaskada jest, zauważyłem. Po drodze mijaliśmy chyba z 5 tam, to podejrzewam, że wszystkie się napędzają i tworzą pewnie energię.
Czekaj.
Ja już sobie to wyobrażam. <laughs> Dawaj, Darek. Ty z wyrolu, przecież ona może urosnąć. Możemy zjeść ją, jak będzie większa. <laughs> Ranger ma na tyle fajny system, że podczas jazdy sobie przełączam na 4 i nie muszę się zatrzymywać. Czyli jakby było coś źle, że się zaczynamy grzebać, to wtedy sobie nie pogarszam sytuacji zatrzymując, tylko 4, cyk, kilka sekund i jazda, i już ciągnie. A jeszcze do tego jak przepniemy na S. <laughs> No i mamy.
Witamy w Rumunii. Rzadko mam okazję sobie brykać po takich bezdrożach, no bo w Polsce lasy państwowe, te wszystkie drogi do zrywki i do wywozu drewna mają pozamykane. Czasem jak współpracę mamy jakąś, albo mamy szkolenia w nadleśnictwach, w których jeszcze tam dostajemy pewne zgody na ćwiczenia, no to wtedy sobie brykamy albo kręcimy programy. A człowiek sobie kupił furę, a nie ma kiedy się pobawić. Żaden to offroad, od razu mówię, ale fajnie się poślizgać po takim błotku. Najlepsze jest to, bierzemy pokoik, bo od jutra tam krzaki, jak dobrze pójdzie. No i pytam się do gościa jak tam z niedźwiedziami. On mówi, tutaj nie ma, nie? Ja mówię, widzieliśmy niedawno. <laughs> Gdzie? <laughs> W ogóle był w szoku, że już niedźwiedzia zobaczyliśmy. I nie wie, że już się obudziły. A byliśmy raptem ile? 10 km stąd? Także spoko. Pytał, czy mamy gaz. No mamy. Ale myślę, że raczej nie będzie żadnych zgrzytów. Jutro musimy sobie naprawdę fajną miejscówkę właśnie znaleźć, żeby kręcić filmiki. Dzisiaj ta grota, ale to wszystko przy drodze. Musimy po prostu siąść dzisiaj na Google satelitarnym, pooglądać sobie okolice, znaleźć jakieś takie dzikie miejsce przy jakimś fajnym potoku. No i mamy tam trochę tematu do zrobienia, bo musimy sesję z nożami zrobić, musimy zrobić sesję z ubraniami z 5.11, bo im obiecałem, bo chcą gdzieś tam na ogólną, no na media 5.11 na świat gdzieś tam wstawiać, żeby im przysłać z Polski sesję. Może moja gęba wyląduje na 5.11 Tactical. Ale zobaczymy. Co Tomek zabieramy? Wszystko? Kurwa. Ogólnie jest tak, zamówiliśmy sobie lokalne jedzenie. Jak to się nazywa? Ponenta?
Polenta.
Polenta.
Polenta, kiełbasa, jakaś baranina.
Jakieś mięsko, jajeczko usmażone, no i taka trochę, to chyba kasza. Ogólnie mi smakuje. Ja lubię różne rzeczy testować, zwłaszcza jak się jeździ po świecie.
Ja też.
No i Tomek dzisiaj stwierdził, że od kiedy nie pijesz?
Od października.
<laughs> Że dzisiaj, za przeproszeniem, dzisiaj Tomek powiedział. No i na szczęście, jak zwykle, ja jestem przygotowany. Bańka kokosa stoi w pokoju. Żeby się nie potruć, wiecie, o co chodzi. Jest taka zasada, autentycznie rozmawiałem kiedyś z takim podróżnikiem, że 100 gram alkoholu jest wskazane, podróżując po świecie. Oczywiście dziennie. Ale więcej nie zaszkodzi. <laughs> Jest, bo ci wystygnie.
Ogólnie jako, że jesteśmy w takim fajnym miejscu, gdzie jest most i są takie zatoczki, stwierdziłem, że biorę termę i idę połazić. Oczywiście przygotowałem się na wszelki wypadek. Sztylecik. To jest ten bajer, co od niedawna mamy w sklepie. No i też się wyposażyłem w coś takiego. No i oczywiście biorę sobie jakąś latareczkę. Co prawda po cichu sobie tam podejdę, bez żadnego światła. Ale w razie W klips i będę ładował. Albo będę używał niecenzuralnych słów. Co ciekawe, nie każdy wie. Oczywiście wulgarne słowo polskie wymawiane z takim r pomaga na przykład jak psy was atakują, bo jednak to jest taka forma warczenia. Kiedyś się dowiedziałem, że jak się takie r robi, to pies trochę głupieje, bo oznaka jakiejś walki takiej intelektualnej. Także biorę sobie szpej i idę. No jesteśmy w Rumunii. Dzisiaj widzieliśmy niedźwiedzia, widzieliśmy tropy. Obudziły się, jest wiosna. Nie ma żartów. Nie kozaczymy, tylko idziemy coś porobić. A jutro już rzeczywiście śpimy w lesie. No to tam jutro to już tym bardziej trochę sobie ustawimy sprzętu. Ale raczej nic nie podejdzie, bo to płochliwe zwierzaczki. Nic, idziemy. Ważne, żeby był fajny materiał dla was. Plus filmy instruktażowe. Jako że tutaj jest tylko drut na klamce, to postanowiłem zajrzeć do środka, bo no może to tak ma miało być. Zagubiona duszyczka wpada, żeby się schować przed niedźwiedziami. Proszę.
Ja pierdolę się.
Już, już.
Odsuń się, zrobię mu,
Cicho, cicho.
I mamy taki ląd z taką tutaj w środku łezką. Je można legalnie kupić w sklepie. To jest ląd z zapalnikiem elektrycznym.
Jest kibel jak coś z ładnym widokiem.
<laughs> Idziemy zostawić pamiątkę. Bo teraz patrzcie się, my sobie tu siedzimy, barak otwarty, podjeżdżają i o kurwa, robicie, my spokojnie, chłopaki, luz, patrzcie, już pamiątki zostawione. I co? Nie jest przyjemniej? Jest.